Pod tablicą upamiętniającą osoby zapisane w dziejach Dąbrowy Białostockiej złożono kwiaty i zapalono znicze. Uroczystość związana była z osiemdziesiątą szóstą rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej.
Gminny Dzień Pamięci w Dąbrowie Białostockiej jest dniem tak naprawdę szczególnym dla całego narodu polskiego, bo w tym dniu obchodzimy kolejną rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Dla nas jest to szczególny dzień, w którym czcimy też bohaterów naszych ziem, ziemi dąbrowskiej, którzy zginęli za wolność naszej ojczyzny. Potrzeba po to, abyśmy spotykali się w tych dniach, mówili o tym nie tylko osobom starszym, bo one o tym dobrze pamiętają, ale chcemy kształtować też młodzież, by ona cały czas pamiętała to, co się wydarzyło w tamtych czasach i czciła tych bohaterów naszej ziemi dąbrowskiej. Przez to, że dzisiaj spojrzą na tą płytę w naszym Placu Kościuszki, czy też w różnych innych pomnikach, które są rozlokowane w naszej gminie, pokazuje to nasze przywiązanie do osób, które najwyższą cenę zapłaciły za wolność naszej ojczyzny, byśmy dzisiaj mogli żyć w wolnym i niepodległym kraju.
Dąbrowa Białostocka szczególnie obchodzi ten dzień poprzez Gminny Dzień Pamięci. Dzięki zaproszeniu panu bur- pana burmistrza mogłem uczestniczyć w tym przepięknym wydarzeniu. Podczas mszy świętej ksiądz proboszcz, prałat Andrzej Horaczy przybliżył nam rys historyczny z wydarzeń z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Później pan burmistrz też nawiązał podczas swego przemówienia do obecnych czasów, za co bardzo mu dziękuję. Dziękuję mu za to, że tworzy tego typu święto, że my jako wspólnota Dąbrowy Białostockiej, która też, jak oczywiście cały, teren całej Polski, odniósł szczególne straty, jeżeli chodzi o drugą wojnę światową, totalitaryzm niemiecki, sowiecki. I dlatego też pamiętamy, dlatego upamiętniamy ten dzień, spotykamy się tutaj pod pomnikiem zasłużonych dla gminy Dąbrowa Białostocka, dla osób, które też poświęciły swoje życie dla obrony ojczyzny, dla osób, które poświęciły najwięcej, czyli właśnie te życie, które dla nas jest najcenniejsze. Ten dzień, mam nadzieję, że na zawsze pozostanie w pamięci nas, a szczególnie młodzieży. Dzisiaj uczestnictwo też klas mundurowych z Liceum Ogólnokształcącego w Dąbrowie Białostockiej, ze szkoły podstawowej, harcerzy, pokazuje, że młodzież też chce pamiętać o tym, co się stało, a zapomnieć nie możemy, bo to była tragedia, która dotknęła strasznie nasz kraj poprzez te wszystkie wydarzenia, które się odbyły we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale poprzez cały okres wojny. Te wydarzenia zapisały się w kartach historii nie tylko Polski, ale ludzkości całego świata. Miejmy nadzieję, że więcej nigdy to się nie wydarzy, że sąsiad nie zaatakuje sąsiada, mówię tutaj w szczególności sąsiad Polski. Wiemy, co się dzieje teraz na Ukrainie. Rosja zaatakowała Ukrainę, swojego sąsiada, tak, ale miejmy nadzieję, że to będzie ostatni taki atak, I więcej to się nie powtórzy. Mam nadzieję, że my jako Polacy też wyciągnęliśmy lekcje z historii i będziemy potrafili sami się obronić i mam nadzieję, że te wszystkie nasze postępowania, czyli też i rządu, ale też i pana prezydenta, będą dążyły do tego, że Polska militarnie będzie na tyle uzbrojona, że będzie mogła się przeciwstawić jakiejkolwiek agresji. Tego życzę wszystkim mieszkańcom, ale tego życzę też wszystkim samorządowcom, którzy na co dzień też się borykają z tymi problemami, jeżeli chodzi o granicę polsko-białoruską.